We wtorek 5 maja. Wczoraj na rynkach finansowych panował względny spokój, głównie ze względu na to, że patrząc tak statystycznie na dni tygodnia, poniedziałki bardzo często wyglądają tak, że panuje najmniejsza zmienność. Wczoraj praktycznie do zakończenia sesji nowojorskiej na indeksach nie pojawiła się większa zmienność, pomimo tego, że wczoraj w Stanach Zjednoczonych poznaliśmy najgorsze bodajże dane w historii, jeżeli chodzi o przemysł. Przemysł spadł miesiąc do miesiąca o ponad 10%, natomiast na rynku akcyjnym oczywiście te negatywne dane nie wywołały większej zmienności. W pierwszej reakcji to właśnie indeksy wtedy zyskały na wartości, natomiast na zakończenie sesji nowojorskiej pojawił się silniejszy ruch wzrostowy i później podczas sesji azjatyckiej te wzrosty dalej były kontynuowane. Więc pomimo tego, że wczoraj w mediach, głównie jeżeli czytaliśmy media mainstreamowe, pojawiała się informacja dotycząca tego, że być może Donald Trump będzie zdolny do nakładania kolejnych ceł na Chiny, to jednak te informacje nie wywołały większej paniki na rynkach akcyjnych i głównie mieliśmy do czynienia ze wzrostami, ale to dopiero późnym popołudniem, więc wydaje mi się, że jeżeli w najbliższych dniach pojawią się ewentualne nowe takie sygnały po stronie Stanów Zjednoczonych, gdzie Amerykanie będą grozić kolejnymi cłami, to jednak na rynek akcyjny tego typu informacje mogą mieć jedynie wpływ krótkoterminowy. Natomiast jeżeli zaczniemy sobie czytać raporty różnych banków inwestycyjnych, część banków inwestycyjnych uważa, że ta silna korekta wzrostowa na indeksach amerykańskich, z którymi mieliśmy do czynienia w poprzednich tygodniach, to głównie ze względu na to, że wielu inwestorów zaczęło domykać swoje shorty i to doprowadziło do silniejszej korekty. No i oni uważają, że ci sami inwestorzy, którzy wcześniej shortowali indeksy amerykańskie, jeżeli oni powrócą na rynek i zaczną skupować akcje w Stanach Zjednoczonych, to być może dojdzie do jeszcze silniejszego ruchu wzrostowego na indeksach. Ja sam osobiście uważam, że gdyby miała pojawić się jakaś większa korekta ponownie na rynkach akcyjnych w Stanach Zjednoczonych, jak i też w pozostałych gospodarkach, to moim zdaniem musiałby się pojawić jakiś bardzo ważny czynnik fundamentalny, który miałby bardzo negatywny wydźwięk i to, wydaje mi się, wydarzenie musiało mieć bardziej podłoże długoterminowe niż takie krótkoterminowe, czyli takie niezapowiedziane tweety po stronie Donalda Trumpa. Jeżeli chodzi o bieżący kalendarz makroekonomiczny, w nocy, w sumie rano o 6:30 Bank Centralny Nowej Australii, tutaj przepraszam, utrzymał stopy procentowe na poziomie 0,25%. Oczywiście jest dalej gotowy do dalszych działań w razie czego, gdyby zaistniała taka potrzeba. Dzisiaj z kolei warto zwracać uwagę na decyzję sądów w Niemczech, ponieważ sąd niemiecki dzisiaj podejmie decyzję dotyczącą tego, czy dodruk pieniądza prowadzony przez Europejski Bank Centralny jest zgodny z prawem, więc tutaj nikt nie spodziewa się tego, że tutaj będzie negatywna informacja, raczej wszyscy się spodziewają tego, że ta informacja będzie pozytywna, natomiast tutaj nie została podana konkretna godzina, o jakiej porze ma być podana ta decyzja. W dalszej części dnia o godzinie 14:30 poznamy dane z Kanady, bilans handlowy. Godzina 15:45 PMI dla usług ze Stanów Zjednoczonych. Tutaj rynki zakładają utrzymanie się PMI dla usług na poziomie 27 punktów i kolejne ciekawsze dane, moim zdaniem godzina 16 ISM dla usług. Tutaj rynki spodziewają się spadku z poziomu 52,5 do poziomu 37,5, więc tutaj w pierwszej kolejności wydaje mi się, że warto zwrócić uwagę właśnie na indeksy, jak indeksy się zachowają, ponieważ ostatnio tak statystycznie analizując to, w jaki sposób zachowują się indeksy, to jednak indeksy głównie zachowują się pozytywnie po negatywnych danych ze Stanów Zjednoczonych. Więc tyle, jeżeli chodzi o część fundamentalną, jeżeli chodzi o wstęp. Natomiast jeżeli chodzi o indeks dolara, wczoraj przez znaczną część dnia cały czas konsolidowaliśmy się pomiędzy poziomami 99,45 a 99,30. W okolicy godziny 16 doszło do technicznego wybicia tej konsolidacji. No jak na razie ponownie utrzymujemy się powyżej wczorajszej konsolidacji, powyżej poziomu 99,45. Dzisiaj zwracałbym uwagę na wczorajszy szczyt, okolice poziomu 99,60, ponieważ jeżeli dojdzie do fałszywego naruszenia tego poziomu, to być może pojawi się silniejszy ruch spadkowy. No i wtedy wydaje mi się, że kolejnym takim potencjalnym targetem może być poziom w okolicy 99,10. Natomiast jeżeli wczorajszy szczyt zostanie obroniony i ten ruch będzie kontynuowany, to ewentualnym kolejnym celem może być poziom okrągły 100. Jeżeli chodzi o euro-dolara, wczoraj na naszej prywatnej grupie wspominałem o tym, że jeżeli dojdzie do technicznego wybicia poziomu 1,0928, to prawdopodobnie kolejnym targetem może być poziom w okolicy 1,0885. Ten scenariusz już się sprawdził, natomiast ja osobiście przez najbliższe godziny cały czas bym zwracał uwagę na bardzo istotną strefę wsparcia w okolicy poziomu 1,0877 a 1,0885. Wydaje mi się, że jeżeli ta strefa zostanie obroniona przez rynek, to jest szansa na korektę wzrostową, natomiast żeby te wzrosty były silniejsze i agresywniejsze, w pierwszej kolejności musimy agresywnie przebić wczorajsze minima. Jeżeli te minima zostaną agresywnie przebite, to być może kolejnym celem na eurodolarze może być poziom w okolicy 1,0928. Natomiast gdyby miał się pojawić silniejszy ruch spadkowy, powiem szczerze, technicznie bardzo ciężko jest wyznaczyć kolejny taki istotny poziom. Natomiast gdyby te spadki miały przyspieszyć, na pewno bym zwrócił uwagę na okolice poziomu 1,0817. Natomiast też nawiązując do dzisiejszej decyzji w Niemczech, jeżeli tam pojawi się zaskoczenie, no to wydaje mi się, że euro może być dzisiaj pod dużą presją i to może doprowadzić do naprawdę bardzo dużego, silnego ruchu spadkowego. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, na funcie brytyjskim wczoraj również niewiele się wydarzyło. Przez znaczną część dnia cały czas poruszaliśmy się w większej konsolidacji, więc ja wczoraj na funcie brytyjskim nie widziałem żadnych okazji do tego, żeby zająć pozycję. Dzisiaj na pewno będę zwracał uwagę na poziom w okolicy 1,2483. Natomiast jak na razie jesteśmy w takim krótkoterminowym wsparciu w okolicy poziomu 1,2450, więc jeżeli ten poziom zostanie obroniony, jeżeli na amerykańskim dolarze w tym samym momencie zaobserwujemy silniejszy ruch spadkowy, to być może to doprowadzi do silniejszego ruchu wzrostowego na parze GBP USD. Natomiast też czytając różnego rodzaju raporty banków inwestycyjnych, spora część banków uważa, że tutaj powróci temat związany z Brexitem i to być może będzie ciążyło cały czas na wycenie funta brytyjskiego. Natomiast z drugiej strony trzeba cały czas pamiętać o tym, że jeżeli banki inwestycyjne wypuszczają takie krótkie notki dotyczące określonego podejścia do danego instrumentu finansowego, to nawet jeżeli te banki zajmują pozycję na rynkach, robią to przede wszystkim na rynku opcyjnym, no i oni są w stanie przetrzymywać taką pozycję przez wiele miesięcy, no i tak naprawdę z ich punktu widzenia odjechanie ceny od ich targetu o 200, 300, czasami może nawet 400 pipsów, na nich to nie robi zbyt dużego wrażenia, więc często pomimo tego, że załóżmy banki inwestycyjne wypuszcza dany raport z takim view, gdzie funt brytyjski załóżmy miałby się osłabić. Często ja na przykład czytając takie raporty traktuję te raporty jako okazję do tego, żeby poczekać, aż nie pojawią się właśnie te spadki, ale wzrosty i dopiero później na tych wzrostach szukam ewentualnych shortów. Jeżeli chodzi o usdcad, wiemy o tym, że usdcad w ostatnich dniach jest dobrze skorelowany z indeksami amerykańskimi. Wczoraj pojawiła się krótkoterminowa zmienność wzrostowa. Ja tutaj krótkoterminowo szukałem pozycji na kupno i tutaj pojawił się niewielki ruch wzrostowy. Bardzo szybko te pozycje moje zostały wycięte na break-even. No i dopiero później, ze względu na to, że amerykańskie indeksy zaczęły wyraźnie zyskiwać, na usdcad pojawił się silniejszy ruch spadkowy. No i jak na razie na usdcad jesteśmy na pierwszym wsparciu, o którym wczoraj wspominałem. To jest poziom 1,4044, więc warto zwracać obecnie uwagę na kondycję indeksów amerykańskich, jak i też na kondycję amerykańskiego dolara. Jeżeli chodzi o niższe takie potencjalne poziomy wsparcia, to tak jak wczoraj zwracałem uwagę, to jest poziom 1,4002, natomiast niżej zwracałbym uwagę na okolice poziomu 1,3965. No i nawiązując właśnie do indeksów amerykańskich, na S&P 500 mamy kontynuację ruchu wzrostowego. Wczoraj zwracałem uwagę na poziom w okolicy 2843. Ten poziom został agresywnie naruszony, może nie naruszony, ale przetestowany przez rynek, ponieważ tutaj na zamknięciu sesji pojawił się agresywny ruch paraboliczny. Wybiliśmy z wcześniejszej konsolidacji, z tego poziomu pojawiła się niewielka korekta. No jak na razie cały czas mamy do czynienia z silnym ruchem wzrostowym, więc jeżeli chodzi o takie kolejne potencjalne poziomy, z których może pojawić się reakcja spadkowa, ja dzisiaj bym zwracał uwagę na poziom w okolicy 2894 bądź też okrągły poziom 2900 punktów. Również też w szczególności bym zwracał uwagę przede wszystkim na poszczególne godziny, czyli mniej więcej co będzie się działo w okolicy godziny pomiędzy 14:30 a 15:30, ponieważ wtedy zazwyczaj na rynek trafia największy kapitał. No i zazwyczaj w momencie, gdy załóżmy miałyby się pojawić spadki, to przede wszystkim szukałbym właśnie tych shortów w okolicy godziny 15:30, 16, natomiast później w szczególności bym zwracał uwagę na kolejne godziny, nawet w okolicy godziny 21 i 22, ponieważ w okolicy właśnie tych pór, tych godzin właśnie bardzo często pojawia się największa zmienność rynkowa. Natomiast jeżeli chodzi o takie potencjalne wsparcia na S&P 500, od dołu na pewno bym zwracał uwagę na poziom w okolicy 2843, niżej wcześniejszy opór 2822. Jeżeli sobie spojrzymy na niemieckiego DAX-a, Tutaj na niemieckim DAX-ie te wzrosty, które mamy obecnie, nie są aż tak agresywne jak na S&P 500. Natomiast wczoraj rynki wielokrotnie testowały okolice wcześniejszych lokalnych minimów i dopiero po kilkukrotnym obronie tych poziomów z okolicy 10 470 pojawił się silniejszy ruch wzrostowy, więc tak jak wczoraj wspominałem, potencjalnym takim najbliższym targetem dla niemieckiego DAX-a może być poziom w okolicy 10 753. Jeżeli chodzi o dolar jena, jeżeli chodzi właśnie o tą parę walutową, ja tutaj na tej parze walutowej cały czas bym pozostawał neutralny, ponieważ głównie poruszamy się w większej konsolidacji, więc powiem szczerze, że jeżeli chodzi o bieżącą zmienność, przede wszystkim bym zwracał uwagę na bieżącą zmienność na indeksie dolara. Jeżeli chodzi o rynek złota, złoto wczoraj też podobnie jak inne instrumenty głównie poruszało się w konsolidacji, natomiast krótkoterminowo zwracałbym uwagę na ważne poziomy wsparcia w okolicy 1685, natomiast powiem szczerze, że sam osobiście czekam na jakąś większą korektę na złocie, żeby zająć pozycję buy. No i na koniec dzisiaj spojrzymy sobie również na Dow Jonesa, ponieważ Dow Jones charakteryzuje się w porównaniu do S&P 500 tym, że jest dużo większa zmienność, więc jeżeli ktoś preferuje instrument o większej zmienności, tutaj być może może zainteresować się właśnie amerykańskim indeksem. Jeżeli chodzi o pierwszy taki wyraźny opór, wydaje mi się, że warto zwracać uwagę na strefę pomiędzy 24 253 a 24 218. Wydaje mi się, że ta strefa może być dość istotna dla rynków. Więc tyle z mojej strony. Na koniec zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Życzę powodzenia i do usłyszenia do jutra. A jeszcze na koniec tak wspomnę, dzisiaj będę miał możliwość udzielenia wywiadu dla stacji Comparik 24 TV o godzinie 14, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zachęcam i do usłyszenia.